Siema, siema widzowie, witam w czwartym odcinku z Until Dawna. I co, wasze zdrowie i moje gardło, lecimy. I widzimy się w gierce, no i pół. Weju, weju, jesteśmy już w gierce, klikam znów i lecimy dalej tą gierką. W poprzednim odcinku.
To tylko małe ja, Johanna!
Dziś obchodzimy pierwszą rocznicę tajemniczego zniknięcia Hannah i Beth Washington, które do dziś nie zostało odnalezione.
Jestem pewien, że dla Hannah i Beth wiele by znaczyło to, że wciąż trzymamy się razem i że o nich myślimy.
Noż kurwa mać!
Bum. Efekt motyla.
Ej, ej, gdzie te łapy?
Ej! Co was pogięło, czy jak? Ej, Mike, może obczajcie z Jess tę chatkę dla gości, o której mówiłem.
Słyszałeś to?
Na Boga miłego, co to jest w ogóle za strój?
Oto nasz bilet do Królestwa Duchów.
No i uważajcie na Josha. To intryga.
Sama się prosiłaś. Jess? Jess!
O, izolacja.
Aby komunikować się ze światem zmarłych, należy oczyścić umysł z wszelkich uprzedzeń, porzucić zahamowanie i w pełni poddać się woli innych.
Izolacja.
Należy z entuzjazmem spełniać każdy kaprys mistrza dusz, czyli mnie.
Wcale, że nie.
A wszyscy obecni ślubują, że zdejmą odzienie na me życzenie.
Chris, to poważna sprawa jest.
<laughs> Jestem śmiertelnie poważny. <laughs>
Oj, dosyć. Zaczynajmy już.
Prosiłbym.
No dobra. Zobaczmy. Ashley, może jako osoba świeżo nawrócona zostaniesz dziś naszym medium.
Okej. Okay. Eee, czy ktoś tu jest? Czy ujawnisz się nam, jeśli tu jesteś?
<laughs> Hej, patrzcie.
To któryś z was?
Ja nic nie ruszałam.
Znów się rusza.
P?
Co to za słowo?
Chwila.
Jak to możliwe?
To ty ruszasz?
Przysięgam, samo się rusza.
Ja pierniczę.
Pomocy?
Jak mamy pomóc?
Nie wiem, co to ma znaczyć?
Musimy wiedzieć, kim jest, jeśli mamy pomóc.
Drepy... Co? Dopezyzuj. Da, zbadaj. Dawaj.
Kim jesteś?
H.
O, rusza się.
Okej, S.
I...
O.
S.
T.
R.
Siostra. Siostra?
Ale czyja?
Ach, dajcie spokój, serio?
Stul dziób! Spytaj, czyja siostra.
Josh, to, to, to musi być...
Tak, okej, dobra. Która z nich w takim razie?
Ashley, spytaj, kto to.
Z kim teraz rozmawiamy? Hanna? Czy to ty? O Boże!
<gasps> O, ale dobry jestem.
Strasznie to zryte.
<laughs>
Josh, okej?
Jest okej.
Na pewno, bo możemy przestać.
Nie.
Stary, to nie wstyd.
Chcę wiedzieć, co powie.
Nie wiem, od czego zacząć.
Pomyśl, jeśli to naprawdę jest Hanna, to może dowiemy się, co się wtedy stało.
Josh?
Wytrzymam.
Okej. Mhm. Niech pomyślę. Hanna, tęsknimy za tobą i chcemy wiedzieć, co ci się stało. Powiesz nam? Co się stało? Z... D... R... A...
O, o.
Słabo mi.
Zdradzona.
O co jej chodzi?
A, wciąż się rusza.
O Boże. Z... A... B... I... T... A... Nie!
Zabita?
Przecież ich nie zabiliśmy. To był tylko żart.
Ej, Ash, uspokój się, okej?
Mhm.
Musimy dowiedzieć się więcej.
Przepraszam. Bardzo przepraszam.
Ludzie, chwila. O co im chodzi?
No weź spytaj, co się stało. No tylko tak się dowiemy. Spytaj, Ash.
Okej. Kto cię zabił? Hannah, kto to był? B... I... B...
A, biblioteka. Słuchajcie, może coś jest w bibliotece.
D... O... W... U...
Dowód. Jest jakiś dowód?
W bibliotece?
O!
Jezus Maria. Chris.
Wiecie co? To, to jakaś ściema. Bez sensu.
Josh, nie wiem, co tu się dzieje.
Słuchajcie, a nie wiem, może myślicie, że pogrywając sobie ze mną pomożecie mi poradzić sobie z cierpieniem czy coś, ale to nie jest fajne.
Josh, nie! Przecież to ty chciałeś użyć tablicy.
Ej, uspokój się, to nie jest wina...
Nie będę tego słuchać, okej? Jesteście żałośni.
<laughs> Ja pierdzielę.
Może trzeba za nim pójść?
<laughs>
Nie, wyliżę się, tylko dajmy mu trochę czasu.
Ja go nie winię! To było chore! Wskaźnik po prostu odleciał ze stołu.
No, jeśli to twoja sprawka, to odwaliłaś naprawdę niezły cyrk.
Co? To nie byłam ja! Sprawdźmy to! Przeszukajmy tę bibliotekę.
Jess? Jess! O! Ożeż kurwa. Ech.
Ja pierdzielę, mam iść za nią. Co za chore gówno.
Jess? Skarbie? Mój sensie życia! Hej, Jess! Kotku, jesteś tam?
To...
A! Wow! Jezu! Mało się nie zesrałem ze strachu.
<laughs>
Co to cholerstwo w ogóle tu robi?
Czekaj.
Jess? Gdzie się podziałaś? Śmieszne to to nie jest. Jessica, no daj spokój. Obiecuję, że cię nie zamorduję. Au! O Boże, nie!
O mój Boże! <laughs> Jakie to było dobre!
Wiesz, wcale!
Czekaj, czekaj, muszę to zobaczyć. Muszę... Patrz, nie, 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 Mike!
Nie chcę nawet patrzeć. Nie, nie! Nagrałaś to?
Patrz na swoją minę!
Wystraszyłem się, Jess! Nie możesz tak sobie wyskakiwać, to sam środek lasu jest strasznie.
No co ty, wystraszyłam cię.
Je, jeśli wyślesz to komuś, to cię chyba zabiję.
To co? Nie wiedziałam, że masz taki fajniusi kobiecy głosik, Michael. <laughs> Wygląda na to, że ludzi najlepiej poznaje się napędzając im stracha.
Dobra, dobra, wygrałaś.
To nie były zawody, kochany. Ale wygrywam. Jak zawsze.
Aha.
Tak se tłumacz, mała.
O, płacz dalej, Romeo. Ciekawe, co z tego wyniknie.
Wow! Zrobiła się tu prawdziwa zimowa kraina czarów.
No wiesz, mówisz masz.
Mhm.
A to kurwa co?
Myślisz, że ktoś krzyczał?
Nie. Nie, pewnie tylko jakaś wiewiórka czy coś.
Brrr, strasznościowo.
Cii.
Co?
Słyszałeś to?
Nie.
Halo! Jest tam kto?
Butelka spadła.
O! O!
Jasna cholera!
O! O! To coś mało nas nie zabiło!
Okej.
Jest dokładnie taka, jak mówiłeś, Mike.
Czekaj, co?
Chatka jest cudowna.
Ta.
Idziemy do chatki, nie? Dobra. <clears throat> Trzeba powęszyć trochę. <clears throat> O, ja pierdzielę. Ale jeden. Ja P D. Ja się kręcę. O.
Co to ma być?
Chyba nie chcę wiedzieć.
O kurde, jeleń, zobacz. Leży. Siema. O, biedny Irenek.
Grubo.
Co okropne.
Jest, chyba się z tego nie wyliżę.
Hej, staruszku.
O mój Boże, no biedaczysko.
Hej, stary. Już dobrze. Już w porządku.
O, Mike, on tak strasznie cierpi.
W porządku. To już długo nie potrwa. Okej, staruszku? Już niedługo. Biegnij! Biegnij!
Jezu, co to kurwa było?
Skąd mam wiedzieć?
Mów! Tędy, tędy, Mike! Szybko! Tutaj!
To niedźwiedź, na pewno niedźwiedź!
Patrz, patrz!
Wstawaj, musimy wiać!
Przecież wiem! Mike, bierz klucz! Otwórz drzwi! O mój Boże! Myślałam, że już po nas.
Eee,
Co?
miałem to pod kontrolą. Cały czas.
Full control.
Nie pierdol!
Nie, w stu procentach, sto procent, sto dziesięć. Uff.
Kurde, czuję się jak po jakimś maratonie.
W sumie słusznie.
To był niedźwiedź?
Ta, na pewno. Skubane są szybkie.
No, nawet go nie widziałam.
Ej, to coś tu nie wparuje, obiecuję. Słowo.
Ta skąd ta pewność?
Z tego, co pamiętam ze szkoły, niedźwiedzie nie potrafią otwierać drzwi.
Do samochodu potrafią, widziałam.
Co? Gdzie?
No, niedźwiedzie umieją otwierać okna.
W internecie.
Naprawdę? Okej.
Jak są tak...
Ale to nie jest internet, Jess. To rzeczywistość. I obiecuję ci, że żaden niedźwiadek nie otworzy tych drzwi.
Chyba masz rację. Okej. Już prawie czuję się komfortowo. Prawie. No tak, normalka. Uff. To nie jest przytulny domek, który obiecałeś, Mike.
Fakt, trochę jakby przewiewny, nie?
Wiesz, tu jest kominek.
No, możemy podgrzać atmosferę i bez niego.
Mike, jestem damą, a dama potrzebuje romantycznej scenerii.
Okej.
Dama chciałaby się wtulić w swojego faceta w blasku płomieni z kominka i przy nastrojowym świetle.
Jak zaczniemy się o siebie ocierać, też zrobi się nastrojowo.
Mike, ogień i oświetlenie.
Tak. Tak. Moja pani.
Dobra, zapali się. A tak.
No, to załatwi kwestię nastroju. Dobra, no to wszystko gotowe. Gdzie są zapałki?
Gdzie są zapałki? Hello, hello, hello.
O, Jess!
Ty, ale broń!
Popatrz na to! Rozpaliłeś ogień? Nie, to coś lepszego. E? Podoba ci się? Daj facetowi spluwę i zacznij odstawiać. Hmm. Nic? Okej. Ona nigdy nie powie, co jest między nami.
Lecimy. A, idźmy to zapałki. Ty co ja mogę iść? What the shit? Idę sobie normalnie po siebie. E, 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 e. Okej. No daj mi chwilę. Muszę znaleźć zapałki. Mogę to wejść? O, jak do siebie. Co to jest? A, tam sobie, dobra. Mm, mm, mm. O, kibel. Mogę się umyć? <laughs> Zaj za mnie.
No, żeż, kurwa, mać, ja pierdolę.
<laughs>
Co tam chciałeś znaleźć, Mike? No weź.
A, to są zapałki, o. Nie, to jest zapałka? Ładne, e, e, Gdzie się mam? Aha. Co? Uuu, pu, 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 pu. Dobra, a. Ale pozycja, ja pierdzielę.
Ła, nie wiem, czy jestem gotowy na tak zaawansowane rozgrywki.
No, jeszcze.
O, kurna. Ci to byli pomysłowi.
<laughs> To fajna pozycja. Ci pomysłowi. Ja pierdzielę. No, wracamy. Chodź. On ma Majka na imię, ja to miał. Nie wiem, nie pamiętam. A to mogę się tylko. A rzeka tylko ci hipnoz. A tu?
Pięknie. To powinno rozgrzać atmosferę.
I hop. Góra.
Co się stało? Wszystko okej? Co ty robisz? Trzeba włączyć światło. Widzę, głupolu, szkoda, że je zepsułeś.
Eh.
Coś jest nie tak z elektryką. Elektryka to tobie siadła.
Elektryka pontyntyka. Tak się mówi.
Cholera. Mike! Co? Niech to szlak! Co?
Ale to się zgubiła.
Ale co? O co ci chodzi? Nie ma go! Zniknął! Czaj! Jess, powoli. Co zginęło? Mój telefon, Sherlocku! Nie ma go? Morgan, no nie! Muszą mnie na zewnątrz! A, słabo. Jak go nie znajdę, to się po prostu mnie zabiją! Przecież możesz kupić nowy. To już chyba czwarty w tym roku.
<laughs> Czwarty.
Okej, okej. Dobra, pomogę ci wyszukać.
Czwarty.
Musi być na zewnątrz! Tak, ale na dworze jest mnie teraz całkiem niedźwiedź. Także wybacz, sorry.
Sorry, Doros. Dobra, daj zapałki mamy. Czemu jest to?
Do domu wrócimy? W piecu napalimy. Nie mogłeś się doczekać, żeby to powiedzieć, przyznaj się.
Dawaj, daj. Dawaj, ognia zapalaj. Szuruburu, jedna zapałka.
Jestem panem ognia. Bardzo ładnie, brawo.
Oj, nie, idzie, coś idzie.
No dobra, moja pani. I co teraz? O, tak.
No, no, no.
Aha.
Jessica. Efekt motyla.
Sprawdź Mike. No właśnie, Mike na imię. Dawaj, sprawdzimy. Właśnie to się auto wybiło. Wiesz, o co chodzi mało. No, normalne, jakieś auto zawsze wybijały, nie? No to... Idź, Mike. O! Ta... Ty, coś tam zdaje.
To twój telefon!
Idź, idź, idź.
Jak to mój telefon? Nie wiem, po prostu wleciał przez okno.
Oko zamknij. Dzięki. Lampa? Uuu. No to się po, po, potykała z nim, tym, tym potworkiem. Kurde.
Myślisz, że to naprawdę dziewczyny? Się z nami komunikowały? Sama nie wiem. Czy chcesz, żeby to były one, czy może wręcz przeciwnie?
Ale to była Hana. To, to była Hana.
Chyba musimy się przekonać.
To była Hana. Hana, Hana.
Tak, chciał pokazać, że wszystko było z nim okej, ale... Może nie powinniśmy wspominać o siostrach. No ale przecież po to tu wróciliśmy. Tak, ale urządzenie seansu to jednak co innego. Może przesadziliśmy.
Co to jest?
Hej, widziałaś to? Tak. Przecież nie ma prądu. Dziwne.
Dziwne, no właśnie. Nie ma to to temu. Nie chciałem zobaczyć.
Wszystko okej? Spójrz, co?
Duzik. Naciśnij, naciśnij.
Jakiś przycisk? Dobre pytanie. No do tego w sumie służą przyciski.
No, naciśnij.
Wow, ściana się otwiera. Mózg eksploduje. Jesteśmy w jakimś filmie, czy co? O, to była komedia romantyczna. Może nawet o tym nie wiecie i to bardzo stare miejsce. To co? Zaglądamy tam? Panie przodem. Nie, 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 idź. Tak, dzięki.
Mm. No, wejdziemy dalej. Kamera, okej. O, pająk jest duży. To są tysiące trzy za pająki. Aha.
Wow, to jest... Jasny gwint. E, dobra, nie chcę cię straszyć, ale spójrz na to. Co? E, myślę, że to właśnie o tym wspominała tablica. Wskazówka? Tak, to list. Pokaż go. To są e, pogróżki. Robi się poważnie. Musimy znaleźć Josha. Teraz, już!
Doszło znaleźć? Ale doszło chyba nie wiem. Idziemy tam, hit again again. <laughs> Let's go. Hello, hello. O, liścik.
Myślisz, że ktoś naprawdę porwał Hannah i Beth? Jeśli tak, to naprawdę strasznie posrane. Chyba napisała to mama Josha. Tak, ona próbuje doprowadzić jakieś sprawy z rdzennymi ludami, czy coś w tym stylu. A, zła karma jest tu od bardzo dawna.
Co ona gada? Chodzimy. Zamknięte. Warto klamki dotknąć jeszcze.
Słuchaj, a, nie daj mi spokoju coś, co widziałem wcześniej sam.
Ach, taki plakat ze zdjęciem poszukiwanego jak w westernach, wiesz. No i? A sam była pewna, że ktoś za nią łaził tam na dole. Czyli co, myślisz, że na tej górze jest z nami jakiś przestępca? Na automatycznej sekretarce, którą znalazłem, była nagrana wiadomość. Dzwonił jakiś sierżant i mówił coś o jakimś gościu, który właśnie wyszedł z więzienia i że nic nie dało się z tym zrobić. Co masz na myśli? To było jakby ostrzeżenie. Może to właśnie on grasował wcześniej w piwnicy. Co? W bibliotece, pamiętasz, pod parkietem. Było światło, więc mamy tego faceta, o którym mówiłem. Jakiego faceta? Tego, który groził Washingtonom. Twierdził, że chce się zemścić i że chce puścić to miejsce z dymem. I znalazłem ten list od psychola. Chris, jeśli tak chcesz mi poprawić samopoczucie, to wiesz co? Jesteś zwolniony. Słyszałaś? To było z kuchni.
Hello, hello, yo, what's good? Nim gram teraz? Kurde, fajnie. <laughs> O kurde, co to jest? Witamy pana psychologa.
Pozwól, że pokażę ci zdjęcia osób, które udało ci się poznać. Polubić. Może wcale nie lubisz ich tak bardzo, jak to pokazujesz. Cóż, to jest ćwiczenie na szczerość. Powiedz, którą osobę z każdej pary najbardziej lubisz. Twoja odpowiedź jest naprawdę bardzo ważna.
Mm. Sam lepsza. Amy czy Matt? Mm. Matt. Dobra. Ashley. Ashley, albo Chris? Nie, Ashley. Mike czy Jessica, no Jessica lepsza. Jessica lepsza tam. <laughs> Josh Em Emily? Emily. Chris czy Mike? Mike.
Powiedz mi, kogo najbardziej nie lubisz w tej swojej grze, którą tak gorliwie prowadzisz?
Kogo? Kogo nie lubię? O, nie lubię Josha, Josh.
A, niespodzianka. Zdaje mi się, że zaczynam cię teraz jakby lepiej rozumieć.
Koniec czasu, widzowie, no i więc to było na tyle.
Obawiam się, że nasz czas znowu minął. Spróbuj, Joshui, odpuścić. Naprawdę, dużo przeszedł. Ale przecież już to wiesz.
To było na tyle z Until Dawna. Jeżeli się podobało, zostawcie lajka, suba i trzymajcie się, pa pa.